Siemaneczko widzowie, to ja Czwartex i w dzisiejszym odcinku będziemy robić challenge razem z moim kolegą Szymonem. Będziemy robić dzisiaj challenge'ik, taki super. Jak wiecie, na samym początku sezonu, kiedy dopiero wszedł, to po prostu auta były zbyt OP.
And on to the back straight we go then. This time around, will that extra horsepower.
I nie dało się wygrać gry bez auta, po prostu wszyscy jeździli autami i tak dalej. No i w najnowszym patchu po prostu dostały nerfa. Dlatego dzisiaj zobaczymy, czy nadal są takie OP i będziemy próbować wygrać grę tylko i wyłącznie siedząc w samochodzie. Oczywiście będziemy mogli zbierać loot, dopóki dopóki jakby nie znajdziemy auta właśnie.
Nie zdobędziemy samochodu.
No i jeśli znajdziemy jakichś ziomków, to możemy ich zabić pod warunkiem, że nie mieliśmy auta dotąd. A jak nam zniszczą auto, to musimy ten.
Nie możemy fragować po prostu.
No i musimy od razu iść, znaleźć jakiś nowy. Więc widzowie, lecimy. Dobra, Szymon, to gdzie lecimy w takim razie?
No tu.
Dobra, lecimy tutaj. No i jak najszybciej oczywiście musimy znaleźć auto. Zobaczymy, jak nam to wyjdzie.
Co tam będzie, to się lutujemy i z auto od razu.
No jo, jo. A i widzę, skoro już tak lecimy, zostawcie subika, łapeczkę i skomentujcie swój nick w Fortnite, żebyśmy mogli razem zagrać, albo nawet nagrać odcinek, więc koniecznie wpiszcie swoje niki, dodam was do znajomych, jak najszybciej tylko będę mógł, więc no, warto zrobić, widzowie. To co, szybki killek i GG.
Masz go? Da, masz go.
No, mam go. Ale się boję, że przegram, bo jestem słaby.
Da, widzę koleżkę. Nie, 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 ja ci pomagam, ja ci pomagam.
To jest Bambik. Łatwy kill. Ale jego kolega jeszcze jest.
No jest jego team, jego kolega.
Gdzie leci? Gdzie leci ten kolega?
22, ale on ma takie zero.
Oj.
Go czwartek rób fraga.
<laughs> Haha.
Ty rzuciłeś bugi bombę?
No, specjalnie. Żeby zbudować napięcie oczywiście, widzowie, my nie jesteśmy tacy słabi, żeby z takim bambikiem przegrać, tak? Ziomki. Leży?
Nie no stary, to jest gorsze niż moja mama w Fortnite.
Hej! Nie obrażaj swojej mamy. <laughs>
Ej, ej.
Czemu już dwóch ziomków z tym samym skinem zobaczyłem?
Typ to się zgubił. Dobra, dawaj w ten wsiadamy i dawaj jedziemy.
Ja wsiadam. Dobra, dawaj to. I teraz już się możemy wysiąść, już się możemy wysiąść, widzowie.
Lecę ci szybko działko.
Tutaj już musimy zostać do końca gierki.
Leży. Nie możemy się bić z ziomkami.
Ziomki!
Ej, czyżby? Chociaż? Nie, ty możesz w nich strzelać.
Leży, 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 leży. Łatwo, łatwo, łatwo.
Dobra.
Czemu ty wszystko zbierasz, ty grzybie jeden?
Te... Zbierałeś, o, lag.
Ziomki na stacji?
Tylko typy, typy!
Nie, jednak nie.
Dead!
No, jakbyś stanął w miejscu, to byś też był dead. Leży.
Nice.
No widzicie, widzowie? To jest praca.
Ej, czekaj, bo my wysiadać nie możemy.
Nie możemy, nie możemy, nie wysiadaj. Broń Boże.
Czekaj, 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 chcę zrobić taktykę. Czekaj, czekaj, teraz zrobię tak.
Ja mogę wziąć kartę, ja mogę wziąć kartę. Daj,
Tylko my nie możemy. Bo wysiadać nie możemy.
podejdź tam, do karty podejdź. Podejdź do karty, ja mogę to podnieść. Podejdź do karty. No, czekaj. Ale trochę do przodu bardziej. Dobra, nie da się, dobra, nie da się chyba.
Dobra. Czekaj, czekaj, czekaj.
Chyba się, dobra, chcę wymienić fiza akurat, albo kartę wziąć.
Chcę zrobić tylko jedną rzecz. Ja chcę zrobić.
Podejdź, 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 już mam tego pomysłu.
Ja też automatyczne podnoszenie broni.
Ja, ziomek, to będzie teraz.
Ej, czekaj, bo to nie działa.
No wow, bo w aucie to nie działa.
Ja nie mogę, ej, stary.
Dostał jeden! Kraka ma.
Czekaj, bo my tam nie możemy pojechać, wiesz co, no to jest najgorsze. Możemy, ale... Ej, a mogę wysiąść i na samochód wsiąść?
Ale i tak zjedziesz z auta jakby. Więc nie, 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 nie możesz.
Ale... A, no. Dobra, nie oszukujemy tak.
No nie ma tak.
Kurde, ale ja mam tylko szarą pompę.
A, gary, gary. Wjeżdżaj w niego!
Bro, co ty? <laughs> Dostał, czekaj, teraz szybka zawrotka. Typy. I ty się prujesz, stary, co się do...
Oj.
O, shit.
Holy. Da, musimy wysiąść.
Musimy uciec, musimy uciec.
Chodź, chodź, chodź. Chodź!
No to chodź, wyjeżdżaj. Ja nie mogę ich bić. Jakby możemy... Ej, my możemy wysiadać z samochodu, tylko nie możemy...
Przepraszam widzowie. Przepraszam widzowie, że wysiadłem, ale musiałem, bo jakby nie mogliśmy się ruszyć. Widzę. Wjeżdżam go!
Dobra, dobity. Dawaj, dawaj, samochód. Przebiję oponę.
Oj. A!
Ej, bo samochód nam zniszczyli.
No wiem właśnie, dlatego wysiadłem. No i zginąłem. Uciekłeś?
A ja ich nie mogę bić.
No ta.
Ale ja mam takie jakby dziwne ścinki, nie wiem, co się dzieje.
Ty masz?
No takie lekkie ścineczki.
Ja nie mam akurat. Ja no zostawmy parę, trochę lutu zostaw, tak.
Patrz, spadam.
Z górki będziemy strzelać.
Tam są. To było zaplanowane, tak?
No właśnie widzę.
Ej, nie.
Utopił się na auto. Musimy uciekać. Nie możemy się bić.
Nie, chodź, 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 chodź. Ej, chodź, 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 jeszcze się uda, może jeszcze się udać.
Jest auto?
Jest.
Nice. I dalej chillujemy z tyłu. Z tyłu chillujemy. No i tak na luzie.
Jedna osoba na działku, ty bądź na działku.
Oj! Jak? Ej! Jak on mnie zabił?
Ja, no to akurat to było możliwe, przewidywałem.
Weź uciekaj, dobra, on mnie zabija.
Dobra, te auto już, serio, te auta są takie słabe.
No, to już widzimy, widzowie, że po prostu auta już nie są aż takie dobre.
To zostaw mnie, ty psie, no. Cześć. No, będę mógł.
Oj!
Dobra, GG.
No jak widzowie widzicie, no niestety auta już nie są takie OP, więc no nie wbijecie już jak Kubik z Unreala dzięki jeżdżeniu autom, więc widzowie, Grajcie dobrze, już grajcie, no, biegajcie na nogach swoich. Znaczy autkami oczywiście też możecie jeździć, ale nie traktujcie tego jakoś OP taktykę, ponieważ to jest bez sensu według mnie trochę. Lepiej już grać zwyczajnie. A jeśli szukacie mapek do skilla, to zapraszam na moje odcinki wszystkie, bo tam mam pełno mapek do skilla, albo też for fun są mapki, takie dla zabawy oraz 1v1. No więc jeśli chcecie nauczyć się grać albo po prostu obejrzeć więcej moich odcinków, to serdecznie Was na nie zapraszam. Dziękuję, do zobaczenia, siemka.